Tak wygląda lekcja języka polskiego w sobotniej szkole sióstr Dominikanek w Żółkwi. Dzieci w różnym wieku, różnych narodowości i wyznań przychodzą tu, by razem odkrywać zawiłości polszczyzny, uczyć się religii i po prostu być ze sobą.
Тут дуже цікаво. Я захотіла.
Tutaj jest bardzo ciekawie, lubię uczyć się polskiego i dowiadywać się więcej o Jezusie. Jest tu lepiej niż w zwykłej szkole. Mamy 3 lekcje dziennie, a w zwykłej szkole mamy aż 6 lekcji, na których chce mi się spać.
Ну, чуть-чуть важко. Мама нам один раз вчора ввечері робила диктант.
Język polski jest trochę trudny. Ostatnio razem z mamą przygotowywałam się do lekcji. Pisałam dyktando na 50 słów. Później na lekcji układaliśmy z tych słów zdania i pisaliśmy je w zeszycie.
Na początku było mi bardzo trudno, ale potem poszło mi i podoba się taka jakaś miłość, przyjaźń od sióstr, jest tu bardzo dobrze.
Чим більш ми думаємо добре, говоримо добре, робимо щось добре, тим менш зла, тим ближче ми до перемоги над злом.
Sobotnia Szkoła Sióstr Dominikanek to jedna z najpopularniejszych placówek oświatowych w mieście. Każdego roku do pierwszej klasy zgłasza się więcej dzieci niż siostry mogą przyjąć. Nawet teraz, w czasie wojny, uczy się tu 30 pierwszoklasistów. Łącznie do szkoły uczęszcza ponad 160 osób.
Chętnych do nauki jest wielu dzieci, no dzieci jak dzieci, no dzieci w szkole, jedne się uczą, drugie się uczą troszeczkę mniej, ale chcemy też im dać taką radość, radość bycia ze sobą i być z nimi w takim normalnym życiu, mimo że one myślami często są gdzieś daleko na wschodzie, często są z wojną, to jednak żeby ich przyszłość była budowana na wartościach, chcemy ich tego uczyć.
Mimo że alarmy przeciwlotnicze czasem utrudniają naukę, uczniowie aktywnie biorą udział w olimpiadach i konkursach językowych. Często są też ich laureatami.
Mi się bardzo podoba uczyć język polski i raz w tygodniu mamy dwie lekcje polskiego i jedną lekcję religii, więc chodzimy uczyć się i poznawać coś nowego.
Po wybuchu wojny uczniowie tej szkoły zaangażowali się też w pomoc uciekinierom wojennym. W pierwszych dniach rosyjskiej inwazji młodzież przygotowywała gorące posiłki na granicy. Teraz przy klasztorze sióstr Dominikanek rozdawana jest pomoc humanitarna najbardziej potrzebującym mieszkańcom miasta.